Udał się jak nic. Siemaneczko, YouTube'owe świrki. Jak widzieliście w ostatnim vlogu, Ola decydowała, co jadłem po zawodach i zrobiła ten zajebisty, sztosowy i naprawdę, naprawdę smaczny blok czekoladowy. No to jest ten smak z dzieciństwa.
Tak?
I w komentarzach prosiliście o przepis, także jesteśmy przed wami w pięknym ujęciu i będziemy dla was gotować i pokażemy, jak ten sztos wykonać. Od razu powiemy, że to nie jest fit przepis, to nie jest coś, gdzie macie liczyć makro, tylko jak będziecie chcieli zrobić cheat meal, to właśnie warto spróbować sobie zrobić coś takiego, bo naprawdę dla podniebienia to jest absolutna magia.
Naprawdę warto.
Bo pojechaliśmy z tym do naszych rodzin i dla nich również były magia.
Wszystkim smakowało.
Więc czemu nie? Także lecimy.
Co będziemy potrzebować? Forma keksowa o długości 25 cm około. Folia, którą wyłożymy tą formę, bo ciasto nie idzie do piekarnika, tylko do lodówki. Na samo ciasto masło, cukier, kakao, mleko w proszku i 120 ml wody. A jeśli chodzi o dodatki, to jak lubicie. U nas będą herbatniki, będą pianki marshmallow, z orzechów orzechy włoskie i migdały, rodzynki żurawina i morele. Ale możecie dodać co lubicie. Czy czekoladę, czy jakieś inne orzechy. Totalna samowolka.
No dobra, to co dalej?
Najpierw wykładamy folią spożywczą formę keksową. Mniej więcej o tak. No. Tylko tam idzie do lodówki, łatwiej wyjąć, po prostu ciągnąc za folię. 300 gramów mleka w proszku. Już mamy. Odkładamy. Teraz 80 gramów herbatników. Łamiemy je na 2-3 części. 4. Takie większe kawałki po prostu.
To chodzi o to, że i w tej masie były, tak?
Tak. Żeby nie były jakieś drobne, bo potem jak wymieszamy z tą masą, no
Tak, żebyście gryźli i chrupali sobie herbatniki.
też fajnie wygląda potem w cieście. I jeszcze jeden coś czuję. Teraz dajemy 40 gramów moreli. Jeśli nie lubicie, możecie to pominąć albo sobie zamienić na coś innego.
38, damy troszkę więcej. 40 gramów orzechów włoskich i 40 gramów migdałów. Możecie sobie zamienić też na orzechy pekan, jakie chcecie. I teraz to najlepiej sobie wyłożyć na deskę i posiekać nożem. My dla ułatwienia korzystamy z Thermomixa, żeby po prostu za nas posiekało, bo jesteśmy wygodni. I teraz 30 gramów rodzynek i 30 gramów żurawiny. I pianki marshmallow. Jak szukacie takich małych, to w Auchan są. Bo ja szukałam długo. Też około 30-40 gramów, jak lubicie, więcej, mniej. Dajemy około 30. Więc ze wszystkich składników orzechy siekamy na mniejsze kawałki i morele. To możemy zostawić. W przepisie jest też, żeby posiekać. Ostatnio tak robiłam, ale wyszła miazga z tego i stwierdziłam, że tym razem próbujemy bez miksowania. Zobaczymy, jak wyjdzie. No i to zostawiamy w całości, herbatniczki i pianki marshmallow. To na sam koniec. Także to siekamy, to siekamy, resztę zostawiamy. Więc nasza miazga z moreli wyszła tak posiekana, posiekane orzechy, to zostawiamy i teraz zaczynamy robić samo ciasto. Teraz na samo ciasto będziemy potrzebować 250 gramów masła, 300 gramów mleka, które wcześniej odmierzyliśmy, 120 ml wody, 45 gramów kakao i cukru ostatnio daliśmy jak w przepisie 130 gramów, teraz dałabym połowę z tego, więc z 60 gramów około do 70, bo wyszło według mnie za słodkie. Znaczy wszystkim smakowało, ale my nawet lubimy słodkie, ale było naprawdę słodkie, a wszystkie dodatki są słodkie.
To kwestia zrobienia kilka razy i takiej znalezienia swojego smaku.
Tak, ale trzeba, tak, dokładnie, trzeba swój smak znaleźć, czy wolicie słodsze, czy nie. W przepisie wcześniej, jak robiliśmy, było 130 i wyszło ok, ale było słodkie. Teraz próbujemy z połową. 100 lat później.
Tak. To będzie dobry ta przejściówka ze SpongeBoba. One hour later.
1 hour later.
A co by się stało, jakbym całą kostkę wrzucił, a nie kroił?
Więc trzeba to rozpuścić zaraz, po prostu wtedy jest szybciej. Zależy, czy masło jest zimne, czy ciepłe. Zawsze w Thermomixie lepiej jest w kawałkach wszystko dawać. No tak normalnie nie robi. No w garnku masz to, wiesz. 120 ml wody.
Starczy!
Mamy połowę tego, co normalnie. Więc polecam zawsze do wypieków to kakao, jest naprawdę dobre.
Książkę. Deko Moreno.
Nie przedobrzyć.
Wsparcie psów przy nagrywaniu zawsze w cenie, nie, Cassie? Lubisz nagrywać z nami, tak?
No pewnie.
No.
Teraz wydaje mi się, że najlepiej w jakimś garnku po prostu, zanim dodamy mleko w proszku, włożyć to masło, kakao, cukier i wodę i podgrzewać delikatnie, żeby to się rozpuściło i stworzyło czekoladową masę. Także my to robimy w Thermomixie, u Was na spokojnie można to w garnuszku jakimś zrobić. To jest około 4 minutki.
A few moments later.
Szefowo, wyciągnij miskę i pokaż, jak to wygląda. Czego szukamy w garnku?
O, gęstej czekoladowej masy. Jak to mamy, dalej podgrzewamy i stopniowo dodajemy po prostu mleko w proszku. Dlatego odmierzamy je wcześniej. I mieszamy, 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 aż się połączy. Z 2-3 minutki. Więc my teraz to zrobimy. Tylko przez tą dziurkę. Za to właśnie kocham Thermomixa. Że nie muszę jedną ręką dodawać, a drugą mieszać. Dobra. I wychodzi taka gęsta masa. Dosłownie o. Taki krem czekoladowy. Gęściutki. Teraz odstawiamy garnek, żeby już się nie podgrzewało. I dodajemy wszystkie bakalie. Czyli dajemy morele, orzechy i rodzynki żurawiny. I wszystko mieszamy dokładnie. I teraz Wam będzie łatwiej w garnku to zrobić, bo tam są noże na dole i nienawidzę mieszać w Thermomixie. <laughs> Dlatego zrobimy teraz taki myk, żeby było łatwiej, żeby ręka się nie męczyła, że zrobi to Damian.
<laughs> Dobre. To ma się generalnie wszystko połączyć, tak?
Tak, w taką jedną masę. Dlatego też nie robię jak w przepisie, bo w przepisie jest dodać herbatniki i delikatnie wymieszać, a ja wolę mocno wymieszać to, a potem dodać delikatnie herbatniki.
Ja ci ufam, bo zawsze twoje jedzenie wychodzi zajebiście, więc...
W ogóle lubię próbować nowe przepisy i robić potem po swojemu drugi raz. Zawsze wtedy już wychodzi idealnie.
No super.
Ale to wygląda super, Jezu. Ja już bym tą samą masę zjadł, już nie potrzeba z tego nic stworzyć. Według mnie.
Dobra, mamy wymieszane.
Chyba okej, nie?
Tak.
Spisałem się.
Pięknie. W przepisie i wcześniej jak robiłam, było tak, że dodajemy herbatniki i wszystko do jednej masy, delikatnie mieszamy i wykładamy, ale przez to, że ciężko mi było tam dostać się do dna, to w jednym miejscu było na przykład dużo herbatników, w innym mało i teraz stwierdziłam, że zrobię tak, że po prostu wezmę trochę masy na dno, poukładam herbatniki, znowu masa i tak będę przekładała. Także spróbujemy w ten sposób. Wy możecie albo wrzucić herbatniki, pianki marshmallow, cokolwiek tam macie do tej masy, delikatnie wymieszać i wylać do formy, dokładnie poupychać, żeby się nie robiły pęcherzyki powietrza, albo tak jak ja teraz kombinować, żeby było porówno. I trochę pianek. I dobijamy do dna, żeby te pęcherzyki powietrza się nie robiły. Bo po prostu będą dziury, jak przekroimy. To jest znowu warstwa herbatniczków. Jak już ułożymy i wygładzimy ładnie górę, wkładamy do lodówki na 6 godzin minimum. Im dłużej, tym twardsze będzie. I gotowe.
Warto tutaj chyba dodać, że jak włożycie do zamrażarki, to robi się z tego naprawdę taki zajebisty baton. Osobiście mi naprawdę przypadło do gustu. Poczekaliśmy sobie z 20 minut, aż się rozmrozi i tak na maksa męczyliśmy się, żeby to ukroić, ale potem tak fajnie w buzi zgrzytało i gryzło się jak batonika.
A ja wolę z kolei z lodówki normalne ciasto, <laughs> nie jak Damian, ale żeby było jasne, nie mamy lodówki, dlatego było w zamrażarce. No. Ale nie, no do lodówki wystarczy i wtedy jest zbite, jest zimne, a nie jest takie jak lód. Także żebyśmy dzisiaj już Wam to wrzucili, włożymy to na chwilę do zamrażarki, a potem na naszą nową lodówkę o tam.
I myślę, że w 3 godziny to się zrobi.
No, więc przypominamy, że zepsuła nam się lodówka, więc partyzantkę na balkonie sobie robimy i korzystamy z tego, że jeszcze gdzieś tam 3-4 stopnie u nas w Trójmieście jest. Także przepraszamy za brak profesjonalizmu i gdzieś tam też dźwięki psów.
I sprzętu.
No ale lepiej coś nagrać, niż czekać na ciszę albo działającą lodówkę, bo byśmy się chyba...
Tak. Nigdy nie ma dobrego momentu.
No, nigdy byśmy się chyba po prostu nie doczekali, także zaraz zobaczycie, jak to przepięknie wygląda. Minął jeden dzionek, Ola schowała blok do zamrażarki, a potem wystawiła go już na zewnątrz do niedziałającej lodówki, więc <clears throat> było troszkę więcej stopni, ale blok się udał i wygląda tak. Coś pięknego. Także kroimy. Po angielsku można powiedzieć, że to jest takie satisfying. Mega zajebisty widoczek. Udał się jak nic. Także bloczek się nam udał. My akurat tego jeść teraz nie będziemy i przy okazji, że jedziemy do przyjaciół opijać moje medale z zawodów, to mieliśmy zrobić jakieś przekąski, więc Ola wpadła na pomysł, żeby zrobić blok czekoladowy i przy okazji to po prostu nagraliśmy na kanał, bo takie były wasze prośby. Także gdzieś tam na ekranie wrzucę kalorie i makroskładniki całego takiego bloku i potem podzielonego na kawałki, takie pi razy drzwi, bo niektórzy makro chcą znać, chociaż robiąc ten blok radzę wam tych makrosów nie liczyć, bo się nie da, bo gwarantuję wam, że na jednym kawałku się po prostu nie skończy. Nie da się. Nie ma opcji. To jest naprawdę zajebiście dobre. Także mam nadzieję, że przepis się podobał i go wykorzystacie. Jak go wykorzystacie, to koniecznie oznaczcie i mnie, i Olę na Instagramie, żebyśmy widzieli wasz wypiek. I przy okazji, wiem, że jeszcze w komentarzach wypiek z lodówki, zamrażarki, nie zamrażarki, zepsutej lodówki i tak dalej.
Wypiek z lodówki. Z balkonu.
Ale najważniejsze, że w każdych warunkach możecie go przygotować, bo nie ma z tym zbyt dużo roboty. Ale prosiliście też o przepis na te bułki z tamtego vloga, więc jak się ładnie do Oli uśmiechniecie w komentarzach, to w następnym filmiku, jeżeli z zawodów mi się jeszcze nie uda tego zgrać, to zrobimy dla was bułeczki. Bardzo prosty przepis, Ale są naprawdę mega fajne.
Bardzo zwykłe. Tak, ale dobre.
Także bardzo dziękujemy za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie, żeby filmik i cały kanał leciał w świat. My się z Wami żegnamy. Idziemy ten filmik obrabiać i szykować się na imprezę, bo dzisiaj będzie leciał rum, pizza i inne takie fajne rzeczy. Na razie.